Me?
Hejka, hejka, tu Kamykos. Witam was w krótkim filmiku zapowiedzi. Zapytacie zapowiedzi czego? A mianowicie tak zwane Q and A, czyli wasze pytania i moje odpowiedzi.
Try my new perfume.
E, ale możecie sobie obejrzeć bitewkę, a ja tu chwileczkę jeszcze wam pogadam. E, więc tak, pod tym filmikiem możecie zadać mi dowolne pytanie, na które odpowiem w następnym podobnym filmiku. No i teraz najlepsze. Pytania nie do końca są dowolne, bo co prawda postaram się odpowiedzieć na wszystkie. To po pierwsze, na tyle, na ile będę umiał oczywiście na nie odpowiedzieć. Po drugie, poproszę bez hejtu i kulturalnie. I po trzecie, w dzisiejszym świecie nie ma nic bez reguł, więc tak i tu będą pytania z regułami.
Time for a detox.
Ponieważ em, chciałbym, aby te pytania obejmujące nie były religii, polityki, gdyż nie chcę poruszać tych tematów na kanale.
Hashtag loser.
Ten kanał jest kanałem stricte rozrywkowym i ma na celu między innymi bawić, a polityka i religia nie kojarzy mi się z zabawą. Po czwarte, a no widzicie, nawet po czwarte, nie będę rozwiązywał też problemów egzystencjalnych, <laughs> także musicie pytać swoich e, o to najlepiej najbliższych, bo to wiadomo, oni będą najlepszymi doradcami, tak więc religii, polityki mówim, polityce mówimy nie, a pytania jak żyć pozostaną bez odpowiedzi. Więc podsumowując moje krótkie gadanie, pod tym filmikiem piszcie swoje pytania.
I'm so overpowered about this.
Po mniej więcej, myślę, że około dwóch tygodni zbiorę to wszystko, nagram kolejny filmik z waszymi odpowiedziami. I co? Yy... Hmm. Za najbardziej kreatywne pytania postaram się jakoś wynagrodzić autora.
They say she's too wrapped up in herself.
Więc yy, cóż, to będzie chyba już wszystko w tym materiale.
Hashtag haters.
Możecie obejrzeć sobie w spokoju, bez mojego gadania do końca już tę bitewkę.
Time for a detox.
A potem co? Napisać w komentarzu pytanie. Tak więc do zobaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. I co? I pa pa!
I can finally breathe again. Really totally not getting a friendship bracelet.
Uh, back on the grind.
You're feeling so attacked right now. Try some zombie by me.